Szanowanko, z tej strony Wściekły. W tym oto odcinku powrócą filmy na YouTube'a. Tak, widzowie. Ach, już jednak odblokowali mi konto szóstego grudnia. Co to było? Dra- da się drift? Da się driftować koniem, dobra, nice. Dobra, patrzcie to, patrzcie to. Patrzcie to. Mm. Kurde. Dobra, jeszcze raz. Gaz, gaz, gaz! Kurde, ale drift! Dobra, widzowie, w tym oto odcinku udamy się do misji o nazwie... O nazwie... Bill... Bill chce ze mną porozmawiać. Powrót do G... Nie, nie, to jak będzie to tam, to jak będzie to widzowie ta misja, w której atakujemy Valentine i zdobywamy bardzo dużo forsy, to jesteśmy naj... to wy widzowie jesteście najlepsi i wszyscy jesteśmy najlepsi, wszyscy co zasubowali kanał. O! Kurde, aligator! Skurczybyk! Umie się wtopić. A jak zdobędziemy po tej misji około... Dobra, dwieście dolarów musimy mieć maksymalnie, żebyśmy sobie kupili do wszystkiego amunicję, a potem będziemy zbierać te siedemset trzydzieści, żebyśmy spłacili ten dług. Bo to już jest przegięcie pały, co ja robię z tym, z tym Valentine T D. Muszę spłacić te długi, bo to już jest... O kurde! Patrz, co robisz! Dobra. Widzowie, mam pytanie. Napiszcie w komentarzach, co dostaliście dzisiaj na Mikołaja, bo ja dostałem dzisiaj z Harry'ego Pottera em, ręcznik. Dostałem z Harry'ego Pottera z Gretka, z zaczepistego, fajny, z Lego. I dostałem tutaj księgę, właśnie ją czytałem, księgę z Harry'ego Pottera, kiedy się urodził Dumbledore, podobno w tyś-, tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym, ale no nie wątpię w to, nie wątpię, ale trochę tam chyba nas myślali. A i właśnie musimy sobie kupić za, y, jakieś rzeczy do życia, bo w ogóle już brakuje nam.
<sighs> Co to było? Co to było, kuźde? Co to kuźwa było? Widzowie! Tak, jestem kurde Arthur Morgan. A to wy. Na pewno? Och, znowu oni. Zamiast bandytów to są jeszcze gorsi. No ale dobra, okradnijmy ich. Ruszajmy, bo to... O dwa dolary? No to, no to się opłaca, opłaca. Nie, nie! Nie gadaj, że oni mają więcej tych rewolwerów. Ty, to jest ten sam! Patrzcie. No i one <laughs> strzelają jak kurde, jak jakieś kurde pistoleciki. Agresywne. Eee, oddawajcie mi moje, moją broń. No oddajcie mi. No, dobra. Możemy iść, dobra, nice. Fajnie, że, fajnie w ogóle, że nas zaatakowali, bo mamy dzięki nim sporko, sporo dolarów. Dość fajnie, fajnie. No, kurde, zaraz będą dziesięć dawali. <laughs> Jak będziemy, kurde, zarabiać po miliony. No jeju, to sporo. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawcie łapkę w górę, jeśli byście chcieli więcej odcinków. <sighs> O ja, głupio to zrobili, bo sam na kurde pięć, pięć, nie, sześć osób to jest po prostu głupota, bo ja i tak sobie dam radę. Ja mam kurde broń, która kosztowała sto pięćdziesiąt dolarów, czyli ten, strzelbę tłokową. Ona jest O P. Dużo osób jej używa podobno. Ale nie wiem, czy wy gracie w tą grę i używacie tej strzelby. Oczywiście zachęcam do zasubowania kanału. Dobra, Bill, dawaj tą misję, bo ja całej nocy ani dnia nie mam. Siema, Bill.
What is it?
Ty, ja jestem tu poszukiwany za dwadzieścia pięć dolarów? Nie, dwieście, dwieście dziewięćdziesiąt pięć iks de.
We got something cooking you might be Interested in.
Not gonna like the sound of this.
Been cooking since Horseshoe, but you went and kicked up all that commotion in Valentine. Now, we was preparing to rob the bank there until you got involved in all that nonsense, and I don't know, I just feel like it's unfinished business.
That wasn't my fault. It was just one of them things.
O kuźwa! O kuźwa! To jest ta misja, to jest ta misja, to jest ta misja.
All right, follow me.
Mariusz, trzymaj mnie, bo wybuchnę ze, z wrażenia.
So, tell me again about this big can't go wrong thing of yours.
Napadamy na Valentine. O kurde. Zostawcie pod tym filmem suba, bo to się opłaca.
Oh, it can go wrong. Anything can, once the shooting starts.
Żebyście, żeby was nie ominął żadny film, bo ja mam tutaj sporo filmów do wstawienia, a miałem bana na, na trzy dni,
Well, that's reassuring.
Like I said, we'll see how it looks.
a teraz mnie odblokowali.
If we can get in all right, we'll send Miss Jones ahead to the bank.
Mariusz, jeśli to jest ten napad, to e, po prostu buchnę się. No i z tego to zdobędziemy maksimum tysiąc dolarów
They won't recognize her.
I'll show you boys how it's done.
albo pięćset. Nawet chyba więcej.
What are you thinking this time?
I don't know. Fellers always like a lost little girl, but nobody plays a drunken harlot quite like me.
I my we...
It should work.
Tak, to jest ta misja, bo oni mają się...
Once she's got 'em
A, to ja sobie biorę strzelbę i biorę sobie to.
distracted, we'll move in.
When I
No, nie mam całej... Nie mam całej amunicji. No ale myślę, że się nam uda. O kurde, mam taki słaby stan na tej broni.
got in the place the other day, there was only a couple of guards. You okay, Arthur?
Nie, nie jest dobrze, bo mój rewolwer jest gorszy niż Mariusz strzelił sobie w głowę. Poczekaj chwilę. Co to jest? Co to jest w ogóle za moje ubranie? Co to w ogóle? Jakie ja mam ubranie? Co to jest? Obrzydliwe. Gorszego się nie dało? Ale no każdy takie ma, dobra. No to ja sobie ubiorę przy okazji maskę.
We deal with them and any customers who are feeling brave. And you always fancy yourself as the Vault Man, right, Arthur?
Now I see why you brought me.
Och, Mariusz.
I'm more than willing.
Nah, best I do it.
Lecimy.
Oh, did Dutch tell you I've also been cooking up some deals with them gray boys?
O, jak ja się cieszę. Ach, widzowie.
What? No. What kind of deals?
See, you don't realize, Morgan, I'm out there putting in the work same as you.
Oczywiście, jeśli byście... Morgan, nawet nie wiesz. Pracuję ciężko jak ty.
I've been drinking with them a couple times now.
A co to było?
Seems they're looking for some extra security.
Yeah, I'm sure they are.
Nie królika, jakiś królik za dwa złote.
Could be something in it for us.
Well, just be smart about it.
Shoot anything that moves, won't
Got a lot of irons in that fire right now.
Ale dostał, kurde.
you? Yes, I know, Morgan.
Nie, ale mocno dostał ten, ten jeleń.
Can't believe you got me going back to Valentine.
Don't tell me it ain't hurt you leaving that bank behind.
Not really.
Work a town and not hit the bank? <laughs> That's downright pathetic.
Nie, my jeszcze obrobimy bank?
I guess we went a bit beyond working it.
Chyba, nie wiem. Nie, nie czytam tak szybko, jak oni, nie, jak oni mówią.
We shot the place to hell.
You did, Morgan.
Co to są rysie?
Not me.
Kojot! Kuźwa kojot.
I played it cool up there. Couple of punch-ups, dealt with some O'Driscolls.
X D.
Ah, is that right?
Like I said, you mess up, it's just one of them things.
O, ja nie wierzę. Muszę mocno, ale to kurde mocno się skupić.
So, I'm the prize idiot.
Well, Bill, I don't know what to tell you.
Surprised you ain't already ripped me about that dynamite again. One mistake.
Gdybym miał pistolet, ym, jakiś pistolet albo broń, która jak strzelę w
Easy when they don't shoot back. And I'll never live it down.
What do you need?
kogoś, to od razu się wykrwawia, to by było fajne.
Pat on the back? A medal?
Just know, I got the lead on this.
Albo częściej osoby się wykrwawiają z powodu zastrzelenia, bo to trochę nielogika.
We'll see about that once things get going. Hi there, mister.
Howdy. What the hell?
So, thinking this through. We rob Cornwall's train. We shoot a heap of his men in Valentine.
Tam jest ta ogromna góra.
We rob his stagecoach.
This is just dawning on you now?
And now, we're going back to the one place he knew where to find us.
That's the genius of it. Folk never look at what's right under their nose.
I ain't sure that's always true.
What's happened to you? You're getting real nervy in your old age.
The last few weeks happened.
Forget about Cornwall. He can't have many men left at this point. Got a bit hairy in that barn, but we all walked away fine from that.
Didn't walk away with much.
If four of us could deal with them in Valentine, and four of us could deal with them after the coach robbery, I ain't too worried.
Tak, to będzie napad. To będzie napad na Valentine.
If you say so.
Skoro tak mówisz.
We need to move quick once we're in Valentine. I'm sure they ain't forgotten us.
Of course. In and out. Dutch is gonna love this.
Szkoda, że tu nie ma na przykład nas ośmiu, to byśmy rozwalili całe Wal...
Let's get it done first.
Valentine.
Bill, Karen i... Bill, Karen i Lenny musimy się bardzo mocno skupić.
Keep it down now. We're here. Whoa!
Oni chyba już wiedzą, co się kroi.
Hey there, partner.
Hello. Hello, hello.
How are you, ma'am?
Good afternoon.
How do you?
Hey, partner.
Hmm. Bądźmy na razie tak.
Hey, boy.
Okay, let's leave the horses here off the main drag.
Taś, taś! Chodź!
All right, gentlemen, here we are.
Okay. Get ready.
Poczekajcie.
Stay here, boy.
Gentleman, co mam robić?
Karen, go to work.
Do roboty, Karen.
Of course.
Jasna sprawa.
All right, keep it cool and follow me, fellers.
A idziemy do banku, no spoko. Tego jeszcze nie widziałem.
So, we never decided. Is it lost little girl you want or the drunken harlot?
No.
So which one?
Zagubiona dziewczyna, dawaj.
Uh, I think I'd like to see the little girl lost.
So even you long to save the fallen women, eh, Arthur? You break my heart. You really do.
If you're ready, get going.
Good luck, gentlemen.
We got this.
Dobra. <laughs> Bułka z masłem.
I'm not sure this is quite the place. Okay, we're going.
No, hold on. Wait till she's got 'em reeled in.
Would you care to...
I, I'm a child, and it's... I don't want to go back to the workhouse. <laughs> Get your goddamn hands up!
All right, now, go!
This is a goddamn robbery!
You son of a...
Don't worry!
Shut the fuck up!
Nobody move!
Don't make us hurt you!
Stójcie o!
Unlock the door.
Ty tak samo!
It's unlocked. We're good.
Stoimy!
What you think we're here for fun?
Dawaj kuźwa forsa, nie!
Open the goddamn vault!
Otwieraj!
Open it!
Szybciej! Raz, dwa, kuźwa!
Too goddamn slow!
Rozumiemy się? Masz otwierać, bo jak cię kopnę w dupę. Szybciej!
Too slow.
Raz, dwa.
How's it going in there?
Too slowly! You better get that door open right now.
I'm nearly
Otwórz!
Son of a bitch, hurry up!
Otwieraj. Otwieraj, mówię.
Okay.
Son of a bitch! Hurry up!
Ja pier... Jaki ja jestem gówni... Jaki ja jestem debil. Nie no, co ja zrobiłem? Ja kuźwa nacisnąłem to... Nie no, jestem debilem, no debilem, no. Sorki widzowie, ale ja chyba wybuchnę. Mariusz, trzymaj mnie, bo buchnę. Dobra, jeszcze raz. Uda się, uda. Nie mam broni.
I'm not sure this is quite the place.
He said he loved me.
Okay, we're going.
No, hold on. Wait till she's gotten real down.
He said he'd make a lady of me.
Would you care to...
<laughs> I'm, I'm with child, and it's... I don't want to go back to the workhouse. <laughs> Get your goddamn hands up!
All right, now, go!
This is a goddamn robbery!
Nobody move!
Dawaj!
No word up! Nobody move!
Don't make us hurt you! Here! Unlock the door.
Dawaj, kuźwa forsę.
It's unlocked. We're good.
O, dawaj forsę!
We're here for fun!
O!
Yeah! Open the goddamn vault!
Otwieraj to kuźwa, albo cię zastrzelę. Szybciej!
Come on. Too goddamn slow!
Szybciej mówię! Bo zaraz cię zastrzelę.
Son of a bitch, hurry up!
Pośpiesz się. No dalej.
Okay.
Ho, gdzie ta forsa?
I'm in! Someone come make sure the chute behaves himself in here.
Gdzie ta forsa?
Come here. Open the lockboxes now!
Otwieraj już wszystkie skrzynki.
Uh, the, the, the manager does that. Uh, I...
God damn it! Now what?
Guess I'll crack them or blow them up. Keep an eye out. I'll be as quick as I can. Yeah, I think I should be able to crack these.
All right, but you better be quick. You shut the hell up and stay still!
Szybciej, szybciej, raz, dwa.
Jest!
Hey, keep still. If I see that leg move again, you get a bullet in it.
Hmm.
How much time you think we got?
I don't know. Not much. This is taking too long.
Ja nawet nie wiem, jaki jest szyfr. Tak jest!
Come on.
Ho, ho, ho! Ile forsy! Będziemy bogaci! Wow, ho, ho, ho.
How are you getting out?
Trzy tysiące dolarów?
Going as fast as I can. This is slower, but it's quieter.
Ile?
Okay.
Ja, Mariusz, Mariusz, trzymaj mnie, będziemy bogaci!
I see him.
Bał, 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 bał. Ja szybko pewnie to sprzedam. Bo jestem, kurde, taki... To wszystko kupuję na siłę. Jest! Tak jest!
Please, let me go. I, I won't say nothing. I swear.
Shut the hell up and stay where you are.
Tak jest! No i to...
Bill, how's it going in there?
We're getting there. A few more minutes.
Tak jest. Dobra.
I'll go check the front.
No i tu będzie z cztery tysiące.
How's it looking there?
No!
Good.
Told you.
Don't count your chickens just yet.
Chyba trzy tysiące, maksymalnie trzy chyba będziemy mogli. Tak jest. O tak. Trzeba tutaj zgodnie uważać. Tak jest. Tak jest! Hehe. No i znowu kolejne trzy, cztery tysiące. Mam, ja, ja, kurde, widzowie, dwa tysiące.
That's another one cleared. This is looking good.
How much longer?
Widzowie, robimy szybko kontynuację.
Nearly there.